Dobra, odpaliłem.
Znaleźć, lód znaleźć, tutaj jest.
To jedziemy z kotkami. Siemano, widzowie, gramy na snow r p kropka p l. Chcesz go bombić tego medyka?
Dzień dobry, panie medyk.
Witam.
Pana pasterek, panie medyk.
Yy, pewnie. O Jezu. Puść mnie.
Co tu się dzieje?
Z shiftem, każę, z shiftem. Kolega właśnie, za, właśnie próbuje go odkuć, wie pan? Właśnie próbuje go odkuć, tylko nie, nie jestem w stanie.
Proszę odkuć medyka.
Ja go nie zakułem, wie pan? Ja go nie zakułem.
Zabrał mi tasery.
O!
Proszę mnie, proszę mnie
Dwa tasery.
Boże!
rozkuć!
Dwa tasery mi zabrał.
Proszę mnie rozkuć!
Dwa tasery mi zabrał.
Au.
Proszę mnie rozkuć.
Ma pan trzy tasery?
Latamy, każą?
Ja mam tylko taser od medyka.
Dwa tasery mi zabrał.
Już dostałem bana. Szybki R D M-ik, permanentny ban za trolla. Ale fajny na TikToka będzie. To jest, to nawet nie trwało minutę ten R D M, nawet nie trwało minutę.